Weźcie sobie wdech i zaczniemy opukiwać głowę. Wdech. I nasze myśli wyciszają się, uspokajają. I wydech. Wydychamy to, co niepotrzebne. Wdech. Nasze myśli układają się, wyciszają. I wydychamy to, co niepotrzebne. Jeszcze raz wdech. I wydychamy wszystko to, co niepotrzebne. Teraz robimy koszyczek z palców i opukujemy sobie dookoła uszu. I również wdech. I w te miejsca, gdzie jeszcze czujemy jakieś napięcia, wyobrażamy sobie, że te napięcia rozpuszczają się w naszym oddechu i wydychamy. I jeszcze raz wdech. Rozpuszczamy wszelkie napięcia i wydychamy z oddechem. I jeszcze raz wdech. I wydychamy z oddechem. Teraz obojczyki. Sprawdzamy, czy jeszcze gdzieś w ciele są jakieś napięcia albo emocje. I kierujemy tam w myślach swój oddech. I wydychamy z napięciem, z oddechem. Wdech i wydychamy. Wdech i wydychamy napięcia. Połóżcie sobie rękę na sercu. Możecie opukiwać punkt gamma jednocześnie na początku i możecie powiedzieć do siebie: a teraz dziękuję sobie. Dziękuję sobie za wszystko, co zrobiłam. Możecie teraz przestać opukiwać i położyć sobie tylko rękę na sercu i powiedzieć sobie dziękuję. Teraz mogę poczuć wdzięczność. Jak to jest, kiedy zaczynam czuć wdzięczność? I mogę wyobrazić sobie, jak ta wdzięczność jest w moim sercu. Jak to jest, kiedy wdzięczność jest w moim sercu. Mogę nadać tej wdzięczności kolor i wyobrazić sobie, jak ona rozprzestrzenia się po całym moim ciele. Jak to jest, kiedy ten piękny kolor rozprzestrzenia się po całym moim ciele. I dziękuję również sobie. Teraz obejmijcie się za ramiona i powiedzcie: wspieram siebie. Jestem swoim najlepszym przyjacielem. Pozwalam sobie na to, nawet jeżeli do tej pory tak nie było.
Dziękuję sobie za wszystko, co robię. Start. I teraz możecie ponownie położyć rękę na sercu, a jednocześnie stopy na podłodze. I wyobraźcie sobie, że te stopy są jak takie korzenie drzewa. I wyobraźcie sobie, że tak jakby ze stóp wyrastały korzenie w głąb ziemi. Także możecie poczuć się stabilne i że stoicie mocno i że macie prawo być tu, gdzie jesteście. I tak jakby z tej ziemi przychodziła do was energia taka spokojna, stabilna, pewna energia. Dokładnie tak, jak jest w ziemi, czyli pewność, bezpieczeństwo. Możecie wyobrazić sobie, że ta energia z tej ziemi, z tego, że mocno stoicie stopami na tej ziemi, wpływa do waszego ciała. Jak to jest, kiedy czujecie się pewnie i stabilnie? A teraz wyobraźcie sobie, że z góry pada na was takie piękne światło. Tak jakby światło inspiracji. Jakby światło pełne miłości. I ono pada na was i pada do waszego ciała. I oświetla was od środka. Jak to jest, kiedy takie światło, tak jakby inspiracja od wyższej siły, w którą wierzycie, przychodzi do was i was wypełnia. A teraz niech każdy z was pomyśli sobie, w którym miejscu w ciele czujecie, że ja to jestem ja. I kiedy już zdacie sobie z tego sprawę, to teraz z tego miejsca zacznijcie rozszerzać swoją świadomość i obejmować całą siebie, wszystkie swoje części. Wszystkie moje części są razem. Obejmuję wszystkie moje części. I kiedy już jesteście połączone z dołem, z górą i z samą sobą, to z tego miejsca, z miejsca swojego centrum, zapytajcie się samych siebie, co chcę stworzyć w moim życiu.
I może odpowiedź przyjdzie od razu, a może trochę później. Natomiast teraz możecie zacząć wyobrażać sobie przed sobą osobę lub może z jakieś zwierzątko, kogoś, kogo kochasz. I wyobraź sobie, jak to jest, kiedy przed tobą jest osoba, którą kochasz. Jak to jest, kiedy czuje się w sercu miłość. I nadaj tej miłości kolor. I pozwól, żeby ten kolor miłości wypełnił całe twoje serce. I nawet dalej, żeby zaczął rozprzestrzeniać się na całe twoje ciało. Jak to jest, kiedy całe twoje ciało jest wypełnione miłością, aż do czubków palców u rąk, aż do czubków palców u stóp. I nawet dalej ta miłość, jak taki piękny, świetlisty kolor, zaczyna promieniować z ciebie. I możesz obdzielać nią inne osoby. I widzisz, jak ona promieniuje. Ale wiesz, że to, co dajesz, miłość jest taką siłą, która jeżeli ją dajesz, to ona wraca do ciebie i wraca pomnożona. I możesz teraz powiedzieć samo do siebie: przyjmuję miłość do mojego ciała i pozwalam sobie odpocząć w miłości. Przyjmuję miłość do mojego umysłu i pozwalam sobie odpocząć w miłości. Przyjmuję miłość do siebie i pozwalam sobie odpocząć w miłości. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.